W innych okolicznościach ostatni mecz fazy zasadniczej na Jastorze wzbudziłby spore emocje. Niestety od dłuższego czasu hokeiści JKH GKS grają mocno poniżej oczekiwań kibiców i swoją postawą nieco pokpili sobie sytuację w tabeli. Jastrzębianie mierzyli się we wtorek z rozbitą Krynicą i każdy inny wynik niż wysokie zwycięstwo gospodarzy byłby niespodzianką. Komplet punktów dopisywano praktycznie automatem i tym samym ostatnią szansą na uniknięcie w drodze do finału trudniejszego wariantu w postaci Unii Oświęcim i Tychów było zwycięstwo pierwszej z ekip w Krakowie. Stąd też wielu fanów JKH GKS ze sporym zainteresowaniem obserwowało wynik spod Wawelu. Mecz z Krynicą rozpoczął się od małej niespodzianki, gdyż niepewnego ostatnio w bramce Jastrzębia Odrobnego zastąpił Kamil Feć. Nie miał wprawdzie wiele pracy, ale pod koniec pierwszej partii zrobił swoje, ratując kolegów przy grze w osłabieniu. Sama pierwsza tercja nie przeszła do annałów naszego hokeja. Emocji było jak na grzybach. Padł bowiem tylko jeden gol, którego autorem był Pasiut.
Rywala. Krążek Jastrzębianie, Kamil za backendu. Jeszcze szansa i gol! Ładnie teraz pograli przed bramką Leszek Jaśkiewicz, no i autor pierwszego gola Grzegorz Pasiut.
O wiele więcej radości przyniosła na Leśnej wiadomość z Krakowa, gdzie Unia prowadziła 3-1. Drugą tercję Jastrzębianie rozpoczęli od podwyższenia prowadzenia, gdy po strzale Rąbkowskiego krążek po rykoszecie wtoczył się do bramki.
Przed bramkę. Jest Rąbkowski, mocno strzela i gol! Pomiędzy partnerami ślizgnął się ten krążek Antonia Janina za linię bramki.
6 minut później było 3-0, a tyle skutecznym, co niespodziewanym uderzeniem popisał się Danieluk i kompletnie zaskoczył Janina.
Zatko do Danieluka, sprytnie między dwóch rywali. Teraz gol! Kompletnie zaskoczony.
W 32 minucie padła czwarta bramka dla JKH GKS, a gumę w siatce spokojnie z bliska umieścił Zdenek. W efekcie szkoleniowiec gości postanowił dokonać zmiany golkipera. W tym samym czasie Jastor cieszył się nie tylko z czwartego trafienia gospodarzy, ale też podwyższenia prowadzenia przez Unię w Krakowie. W 37 minucie mogło być 5-0, jednak Skórskiego po strzale Zatki uratowała poprzeczka. Co się odwlecze, to Cracovii nie uciecze. Na 8 sekund przed syreną król Ryszard zachował się niczym wytrawny tenisista, których Czesi mają przecież nie gorszych niż hokeistów, i w efektowny sposób zdobył piątego gola.
Już takie zagranie na sparingu. Przewrócił krążek
Przy takim obrocie wydarzeń trzecia tercja była formalnością, ale mimo to gospodarze postanowili nie odpuszczać i w 45. minucie podwyższyli na 6-0, gdy z dystansu celnie zapakował Danieluk.
Brawa za decyzję, no i brawa za precyzję przede wszystkim.
Skoro wpadła szósta, a szczęście w postaci wyniku z Krakowa dopisywało, to wpadła i siódma. Tym razem za sprawą Pasiuta.
Strzela i gol! Pewnie zachował się teraz.
I takim wynikiem zakończył się ten jednostronny mecz, choć pod koniec rywale kilka razy zatrudnili Fecia. Zwycięstwo z Krynicą oraz 3 punkty dla Unii w Krakowie oznaczają, że to właśnie katecheci będą ćwierćfinałowym przeciwnikiem JKH GKS Jastrzębie. Pierwszy mecz już w piątek.
Potvrdil to, co nás provázelo i v té sezóně, že jsme soupeře i dokázali přehrát, vytvořit si hodně, hodně šancí, ale na počet těch šancí málo gólů. Zodpovědný přístup, myslím, že všichni, že bylo vidět, že chceme dávat góly, že chceme hrát, že chceme jezdit, tak z toho hlediska velmi dobře. Poprvé celý zápas, že jo, chytal Kamil Feč a viděli jsme, že tam měl, já nevím, 14 zákroků, 14 střel, ale 4, 5, 5 situací 2-1, které musel vyřešit a vyřešil je dobře a v prvním zápase, který odchytal celých 60 minut, tak má nulu. Nejlepší závodník, těžko vybírat z té družiny, že jo, napastníci měli dávat asi více gólů. Pro mě nejlepším hráčem jsem nakonec rozhodl pro Rompka, který je absolutně spolehlivý v obraně, bez jakýchkoliv zendů, bez jakýchkoliv chyb. A když už teda sjede z nebeské na nějakou střelu, tak je to branka. Dneska to bylo to samé, takže proto ta volba na Rompka.